Macie dużo sił, energii, macie cele, pragnienia, ciężko pracujecie, by je zrealizować. Jest to karta dużego w tym powodzenia. Jest to bardzo dobry czas, by mieć pragnienia, by pracować nad tym, by je spełniać. Tylko że wy szukacie trochę za daleko. Tak bardzo zajęliście się tym, co będzie, tymi swoimi pragnieniami, marzeniami, że zapomnieliście o tym, co dzieje się tu i teraz. Zatrzymajcie się na chwilę, spójrzcie na siebie, na swoje życie, bo pojawiają się płomienie. Wasz okręt zaczyna tonąć. Nie myślcie tak bardzo o przyszłości, gdy źle się dzieje w teraźniejszości. Zgaście najpierw te płomienie, potem zacznijcie myśleć o przyszłości. Zastanówcie się nad tym, czy tu i teraz wszystko jest w porządku, czy nie trzeba czegoś ugasić. A tu i teraz te płomienie to był symbol, który pojawia się na kolejnej karcie inicjacja. Rzeczywistość chce wam zwrócić na coś uwagę. Wy jesteście szczególni, wybrani. Macie pewne zdolności, umiejętności, które trzeba odkryć. Wy tu i teraz czegoś nie widzicie w sobie. Ale zobaczycie. Gdy karta dwóch światów jest odwrócona, oznacza to, że ten świat materii, pieniądza traci na znaczeniu. Zaczynacie dostrzegać duchowość i łączyć te dwa światy ze sobą. Ale jeszcze jest za wcześnie, byście to światło, swoją duszę wpuścili do swojego serca. Wasze wibracje jeszcze są zbyt niskie, by zacząć komunikować się z duszą. Ona jest zbyt subtelna, zbyt delikatna. Wasze wibracje symbolizują te płomienie. I kolejna karta nad tymi płomieniami, odwrócona refleksja, brak spokoju, niepokój. W waszym życiu dzieje się coś, nad czym nie potraficie zapanować. Ta karta odwrócona wskazuje właśnie na te płomienie, one jeszcze są nieugaszone.
Popatrzcie na serce piramidy. Nad kartą inicjacji pojawia się odwrócony Budda, oświecony Budda. Wy odkryjecie, wy się dowiecie, poczujecie, spod tego drzewa wstaniecie i zaczniecie realizować swoje nowe misje, nowe cele, inne niż na tej pierwszej karcie mieliście. Pojawią się piękne osoby na waszej drodze życia z wielkim przesłaniem, mądrością, mają nakierować was na tą odpowiednią ścieżkę, drogę duszy. Tylko wy tych osób nie będziecie chcieli słuchać. I wreszcie odwrócony skryba pokazuje na brak pewnej wiedzy, takiej czysto książkowej wiedzy. Będziecie musieli ją nadrobić lub skorzystać z pomocy jakiegoś nauczyciela, kogoś, kto taką wiedzę posiada. Karta leży nad odwróconym Buddą, więc w tych waszych nowych misjach, zadaniach, które odkryjecie, będziecie potrzebowali wsparcia kogoś mądrzejszego od siebie.